Witaj na moim kanale, Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku postaram się pobić swój kolejny rekord życiowy i zanurzyć się w najniższej temperaturze, w jakiej się zanurzyłem w życiu. Pragnę dodać, że piętnaście lat temu w wieku no tak mniej więcej czterdzieści pięć czterdzieści osiem lat, przy tej temperaturze ja chodziłem już w kalesonach, czapce i kilka warstw miałem ubrania, czyli w zasadzie byłem ubrany na zimowo. Dzisiaj jestem ubrany tak jak jestem. Tutaj jest to podkoszulka z krótkim rękawkiem, cienki dres, więc te poprzednie elementy przygotowania do morsowania sprawiły, że moje ciało troszeczkę zaczęło inaczej pracować. Jestem bardziej odporny na zewnętrzną temperaturę powietrza i wody. I dzisiaj idę w tym kierunku, żeby dalej jeszcze uodparniać. Czuję się bardzo dobrze, jestem bardzo pozytywnie zmotywowany. Rekord życiowy rekordem życiowym, czy się uda, czy się nie uda, tego nie wiem. W każdym razie dzisiaj są ekstremalne warunki dla mojego organizmu. Dmucha jak diabli, niska temperatura wody, ale ja po prostu robię swoje. Czyli zaczynam od rozgrzewki i w miarę upływu czasu, jak będzie się czuł dobrze, to będę zdejmował wierzchnie warstwy ubrania. Temperatura powietrza siedemnaście i sześć dziesiątych stopnia Celsjusza. Temperatura wody trzynaście i jedna dziesiąta stopnia Celsjusza. Proszę Państwa, w normalnych warunkach, nazwijmy to umownie, jeszcze trzy, cztery, pięć miesięcy temu przy takiej temperaturze, gdybym zdjął ubranie, to już by mnie trzęsło jak przy grypie. W tej chwili mnie nic nie trzęsie, czuję się dobrze, rozgrzewam się dalej. Proszę Państwa, cały ten czas rozgrzewki przypomina mi teraz czasy, kiedy byłem w wojsku, kiedy też było zimno jak diabli, a trzeba było biegać.
Ale zimno! Ojajajajajajajajaj. Ale zimno! Tym razem, proszę Państwa, od kostki aż po tutaj łydkę zimno, lód niesamowity. Nie wyrobi. Wyrobi kostka, pójdzie dalej gładko. Góra wytrzymuje, dół nie.
Neopronki kupimy.
Dalej potworny ból. Ta część ciała. Jedna noga i druga noga. Huh. Nadal ból w łydkach, w tym samym miejscu co było, ale już ciało się powolutku adaptuje do tego bólu i do niskiej temperatury. Huh.
Zwiększenie oddechu, przyspieszony oddech, opanowujemy sytuację i hop! Uh, I w końcu a, ciepło jest. Uh, ha, uh, uh. Liczę do dwudziestu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwadzieścia. Zwycięstwo na dzisiaj! Sprint z powrotem! Uh. Uh. Doszły jeszcze bóle tutaj nadgarstków. Tutaj nadgarstków, bóle karku. Dzisiaj nie pływałem, bo mam wrażenie, że podczas pływania tracę zbyt dużo ciepła, więc byłem w miejscu. Wytrzymałem około dwadzieścia trzydzieści sekund przy tym liczeniu. W tej chwili ciało, jakby to powiedzieć, od środka zaczyna się rozgrzewać. Więc teraz tylko wytarcie ręcznikiem, potem dalsza rozgrzewka i super! Po wytarciu ręcznikiem czuję się bardzo dobrze, czuję się jak zwycięzca. Dzisiaj mój organizm również prawidłowo reaguje, bo pomimo, że jestem rozebrany, lekko przykryty ręcznikiem, a nawet i bez ręcznika, ja czuję, jak mi ciało od środka daje ciepło, czyli od środka grzeje się, grzeje się. Słońce jeszcze, jeszcze dodatkowo grzeje, więc jest bardzo, a bardzo przyjemne uczucie. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, dowiedziałeś się czegoś nowego, zainspirowałeś się, no to jak zawsze łapka w górę i zapraszam do komentarzy oraz subskrypcji kanału.